Witam was, moi drodzy, kochani widzowie. Dzisiaj totalne wyjaśnienie Małego Księcia. Zaczynamy. Póki co jeszcze nieznany narrator opowiada, że w wieku sześciu lat w książce pod tytułem Historie prawdziwe zobaczył rysunek lwa, którego w całości połykał wąż boa. Rysunek ten zapadł w głowie sześcioletniego chłopca, a sama dżungla tak zainteresowała młodziana, że postanowił narysować rysunek, który oto możecie podziwiać. Pokazywał go dorosłym, pytając, czy owy rysunek ich przeraża. Ci ze skonfundowanymi minami pytali się go: młody, czemu kapelusz ma nas przerażać? Ale to nie był kapelusz. Tak naprawdę przed oczami nieogarniętych dorosłych młody narrator prezentował podobiznę węża boa, który zjadał słonia. Jednak żeby dokładnie im to zobrazować, postanowił narysować drugi rysunek przedstawiający przekrój węża boa, który już okazał się wystarczająco jasny. Dorośli poradzili młodemu, żeby ten zajął się ważniejszymi rzeczami niż rysowania słoni zjedzonych przez boa, na przykład arytmetyką, geografią lub ortografią. Młody na zawsze porzucił swoje plastyczne zapędy i główną winę za to ponosili oczywiście dorośli, którzy zniechęcili go do rozwijania zdolności plastycznych. Narrator obrał inną ścieżkę zawodową, postanowił zostać pilotem. Ten zawód sprawił, że narrator poznał wielu ludzi, w tym również tych ważnych. Trafiając na kogoś, kto według niego no, dobrze kminił i ewidentnie był bystry, to dawał mu do obejrzenia rysunek numer jeden, który od dziecka trzymał przy sobie. Oczywiście wszyscy ciągle mówili, że to kapelusz i w tym momencie narrator zaczynał rozmawiać z nimi o krawatach, brydżu czy golfie, równając się z nimi poziomem i rozmawiając o takich dorosłych sprawach. Rozdział drugi. Narrator leciał samolotem, jak to w zasadzie pilot ma w zwyczaju. W zasadzie to, słuchajcie, naz- zaczniemy nazywać go pilotem po prostu, ok? Zatem pilot leciał samolotem i tak leciał nad afrykańską Saharą. Nagle zdarzyła mu się awaria. Wody starczyło na osiem dni. Postanowił sam naprawić samolot. Po całym dniu poszedł spać. Rano obudził się, a przed jego oczami stanął chłopiec, mały kurdupel, którego podobiznę macie widoczną na ekranie. Chłopiec poprosił pilota, by ten narysował mu baranka i pojawiło się pytanie, skąd tu się wziął kit? Pilot pyta, młody, co ty tutaj robisz? Ten mu na to, żeby narysował mu baranka. Pilot nie potrafił nic innego rysować poza tymi dwoma rysunkami z dzieciństwa, więc postanowił narysować boa ze słoniem w brzuchu. Młody na to, że on nie chce słonia zjedzonego przez węża boa, bo boa są niebezpieczne, a słonie nieporęczne, a u niego jest mało miejsca na planecie. Pilot mówi, że słabo, bo brzydko rysuje. Młody na to, że nie ma problemu, na to pilot narysował takiego baranka. Trochę taki se, ale no najgorzej nie było. Jednak według dzieciaka baranek wyglądał na schorowanego i zażyczył sobie kolejnego baranka. I pilot narysował to. Młody się tak na niego spojrzał, e, potem na kartkę i mówi, że to jest baran, a nie baranek. I faktycznie, bo rogi przecież takie no nie mają.
Pilot przerobił baranka, ale tym razem ten był za stary. Ostatecznie już zirytowany pilot narysował skrzynkę i powiedział młodemu, że baranek, którego chce, jest w tej skrzynce. No i młody się ucieszył. Zapytał narratora, czy owieczce wystarczy mało trawy, bo u niego jest mało miejsca. Pilot mówi, że jest mały. Na co chłopiec mówi, że aż taki malutki to on nie jest ten baranek. Dodatkowo mówi pilotowi, że baranek zasnął. I tak właśnie pilot poznał małego księcia. Rozdział trzeci. Chłopiec zadawał dużo pytań, jednak te, które padały z ust pilota, jakoś nie interesowały młodego. Tym samym pilot dowiadywał się o małym księciu z rzucanych mimochodem słówek. Patrząc na samolot, mały książę zapytał, co to? Na co pilot odpowiedział, że samolot, którym tu przyleciał. I tak od słowa do słowa dostajemy informację, że mały książę pochodzi z innej planety, która jest naprawdę mała. Rozdział czwarty. Informacja o wielkości planety Małego Księcia nie zdziwiła pilota. Zdawał on sobie sprawę z tego, że istnieją planety duże i małe. Ostatecznie pilot podejrzewał, że planetą pochodzenia Małego Księcia jest asteroida B sześćset dwanaście, która w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym została odkryta przez tureckiego astrologa. Ten, prezentując ją przed kongresem astronomicznym, nie został przyjęty poważnie, bo miał na sobie turecki strój. Jednak nie chodzi tutaj o koszulkę z logiem twojego ulubionego kebaba, miał on taką fajną czapeczkę i tak w ogóle wyglądał. Turecki dyktator nakazał wszystkim naukowcom chodzić w garniturach na styl tych zachodnich. No i na kolejnym kongresie astronomicznym uwierzono w istnienie owej asteroidy. Następnie narrator i zarówno pilot mówi, że podaje te informacje wyłącznie dla dorosłych, którzy lubią daty, numery i fachowe nazewnictwo. W przeciwieństwie oczywiście do dzieci, którym po prostu wystarczy informacja, że mały książę pochodzi z planety bardzo małej, małej tak samo jak mieszkanko, no gdzieś hen hen daleko w kosmosie. Chętnie rozpocząłby swoją książkę jak bajkę, jednak nie chce, by potraktowano ją jak błahostkę, ponieważ są to dla niego smutne wspomnienia. Do tego nadmienia, że minęło już sześć lat od odejścia jego przyjaciela. Jego obraz w głowie się zaciera i może się mylić co do portretowania księcia, jak i informacji o nim. Co jak co, ale książę niczego mu nie wyjaśniał. Otwarcie. Jak mówi pilot, może dlatego, że myślał, że jest taki jak on. Jednak to już nie była prawda, bo pilot troszeczkę się postarzał. Rozdział piąty. Pilot opowiada o tym, jak przez kilka kolejnych dni dowiadywał się nowych informacji o planecie, z której pochodzi mały książę. I tak, kiedy mały zapytał się pilota, czy owieczki jedzą krzewy, to ten otrzymał informację o tym, że na planecie Małego Księcia rosną baobaby, które trzeba ogarniać, bo inaczej rozsadziłyby planetę. I po porannej toalecie Mały Książę zajmuje się wyrywaniem baobabów. Mały Książę znał mieszkańca innej planety, który miał problem z trzema baobabami. Kazał on rysować go pilotowi, żeby dzieci wiedziały, że na baobaby trzeba uważać. Jak sam pilot mówił, rysunek ten mu wyszedł bardzo, bardzo porządnie, bo czuł, że to ważna sprawa.
Rozdział szósty. Czwartego dnia pilot dowiedział się, że mały książę lubi zachody słońca. W sumie na jego małej planecie była to jedna z niewielu atrakcji. Mógł je oglądać w zasadzie na okrągło, bo planeta była na tyle mała, by mieć ten zachód w zasadzie cały czas. Młody się zaszokował, kiedy pilot mu powiedział, że tutaj, na tej planecie, na zachód słońca muszą poczekać. Młody się roześmiał i mówił, że zachód słońca kochają smutni ludzie, a on raz widział go czterdzieści trzy razy. Pilot pyta się go, czy był aż tak bardzo smutny. Mały książę nie odpowiedział. Rozdział siódmy. Piątego dnia młody znowu zaczął pytać o baranka. Tym razem zaciekawiony był tym, czy baranki jedzą kwiaty z kolcami. Pilot na to, że jedzą wszystkie kwiaty, no to młody się pyta, po co zatem kwiatom kolce? Pilot już wkurzony, męczy się ze śrubą w silniku, a tu młody znowu zadaje jakieś pytanie o kolce. No, no wkurzył się i powiedział, że to czysta złośliwość kwiatów, bo są wredne. Mały książę mu nie uwierzył, powiedział, że kwiaty po prostu kolcami dodają sobie pewności siebie, bo dzięki nim wyglądają groźnie. I kolejne pytanie, i tu już pilota strzeliła jasna mać. Powiedział, że teraz zajmuje się ważnymi sprawami. Książę mówi mu, że zachowuje się jak dorosły i że znał takiego czerwonego pana, co nic nie robił, tylko dodawał, ani nikogo nie pokochał, ani w gwiazdy nie spojrzał, ani kwiatka nie powąchał. Chodził dumny i mówił, że jest poważnym człowiekiem, ale to nie jest człowiek, tylko grzyb. Grzyb, rozumiecie? Po prostu grzyb. No i <laughs> po tym grzybie wszystkie zmysły pilot skupił na księciu, a ten dalej mówił, że jak wojna jest pomiędzy barankami a różami, ciągnie się już tysiąclecia i sens tworzenia kolców na łodydze róży jest równie istotny, co cyfry tego grzyba z tej planety. I co jeżeli na planecie Małego Księcia jest jedna, jedyna róża, która została sama i tam gdzieś daleko w gwiazdach i nawet mimo tego, że jest tak daleko, to i tak pociesza go fakt, że gdzieś tam jest. I co gdyby, i co gdyby tak baranek zjadł tego jedynego wybitnego kwiata, jednego spośród milionów. Wtedy wszystkie te gwiazdy, na które patrzy, kiedy myśli o tym kwiatku, nagle by straciły blask i zgasły. Młody się rozpłakał, pilot zaczął go kołysać i pocieszał tym, że dla róży narysuje pancerz, a dla baranka kaganiec. Rozdział ósmy. Pilot zaczął coraz więcej dowiadywać się o kwiatku z planety Małego Księcia. Była to róża, była wyjątkowa. Na planecie Małego Księcia rosły kwiatki, ale takie wyłącznie z jednym rzędem płatków i wieczorem umierały. Róża natomiast wykiełkowała nie wiadomo skąd. Mały książę dbał o różę. Podlewał, pielęgnował, a ta nareszcie rozkwitła. Mały książę zauroczył się jej pięknem. Ta przyznała mu rację, że jest piękna. Zrozumiał, że nie jest ona za skromna, ale z pewnością okazała się wzruszająca. Od początku róża zachowywała się bardzo egoistycznie. Kazała małemu księciu nad sobą skakać, tu podlać, tu parawan zasłonić, nocami pod kloszem chować, żeby nie zamarzła. Oczywiście róża wypełniała planetę małego księcia pięknym zapachem oraz cieszyła oko, jednak nie dawało mu to prawdziwego szczęścia. Zwierzył się pilotowi, że nie potrafił jej doceniać i nie powinien opuszczać swojej planety.
Że tak naprawdę to wszystko, na co się przed chwilą żalił, to były nic nieznaczące sytuacje, które tak naprawdę skrywały pod sobą miłość i czułość. Rozdział dziewiąty. W dniu ucieczki ze swojej planety mały książę porządnie ją wysprzątał, wyczyścił kominy wulkanów, dwóch aktywnych i jednego wygasłego. Tych aktywnych po to, by nie narobiły kłopotu, a tego wygasłego tak na wszelki wypadek, żeby na pewno się nie aktywował. <laughs> Wyplewił wszystkie baobaby, był pewny, że to jego ostatni raz, kiedy wykonuje te czynności, chciało mu się płakać. Podlał różę i powiedział, że odchodzi. Róża go przeprosiła, powiedziała, że była niemądra i prosi go o to, żeby mu wybaczyła. Mały książę, zaszokowany tym spokojnym tonem i brakiem wyrzutów ze strony Róży, zastygł, trzymając już klosz w górze, którym chciał ją przykryć. Wyznała mu miłość. To jej wina, że tego nie czuł, ale też nie był bez winy. Powiedziała, że już nie chce klosza, da radę z dzikimi zwierzętami, świeże powietrze dobrze je zrobi, a poza tym musi się zakumplować z gąsienicami, żeby nie została sama. Każe spieszyć się małemu księciu. Nie dlatego, żeby go ponaglić, tylko dlatego, by ten nie zobaczył jej łez. Była zadumna. Mały książę odszedł. Rozdział dziesiąty. Mały książę trafił w okolice asteroid trzysta dwadzieścia pięć, trzysta dwadzieścia sześć, trzysta dwadzieścia siedem, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta dwadzieścia dziewięć i trzysta trzydzieści. Postanowił odwiedzić każdą po kolei. Pierw trafił na planetę króla, siedział na tronie i jak zobaczył małego księcia, to powiedział: o, to mój poddany! Młody się zdziwił, bo nigdy przecież król go nie widział, a on króla. Ziewnął. Król był zły, ponieważ nie wolno ziewać w obecności króla. Książę powiedział, że jest zmęczony długą podróżą i dlatego ziewa, na co król nakazał mu ziewać. Tym razem mały książę był zły, bo nie może przecież ciągle ziewać, na co król nakazał mu ziewać na przemian. Książę zapytał, czy może gdzieś usiąść, bo cała planeta była przykryta królewskim płaszczem. Zrobił mu odrobinę miejsca. Książę spytał się, czego król jest w zasadzie królem. Odpowiedział mu, że wszystkiego, że może wszystkim rządzić i kazać robić różne rzeczy. To książę poprosił, żeby król kazał słońcu zajść. W końcu mały książę lubi zachody, a obecnie jest trochę znudzony. Król na to, że trzeba wymagać tego, co może zostać zrobione i poczeka z wydaniem takiego rozkazu. Książę turbo się nudzi i postanawia lecieć dalej. Król chciał go przekupić stanowiskiem ministra sprawiedliwości, będzie mógł wtedy skazać szczura, co tu niedaleko biega, na śmierć. Książę nie chciał tego robić. Postanowił odlecieć. W oddali słyszał, jak król proponuje mu jeszcze stanowisko ambasadora. Rozdział jedenasty. Książę trafił na kolejną planetę, tym razem zamieszkiwał ją Pyszałek, który nazywał małego księcia swoim admiratorem. Mały książę miał bekę z jego kapelusza, bo był śmieszny. Pyszałek powiedział, że to kapelusz do ukłonów na jego cześć. Nakazał księciu klaskać, ten zaczął się kłaniać i kłaniać i kłaniać. Mały książę chciał dowiedzieć się, kim tak w zasadzie jest admirator. Ten mu mówi, że to osoba, która uważa go za najlepszego, najmądrzejszego, najładniejszego i ogólnie za naj, naj na tej planecie. I Pyszałek prosi małego księcia, żeby został jego admiratorem. Ten się zgadza, ale pyta, co mu to w ogóle daje. Odlatuje dalej.
Rozdział dwunasty. Na kolejnej planecie mieszkał pijak. Pijak, jak wiemy, pije, logiczne. Jednak książę pyta go, czemu ten pije? Ale no dlaczego? Po co? Żeby zapomnieć. Ale czego zapomnieć? Że się wstydzę. Ale czego się wstydzisz? Że piję. Mały poczuł się bezradny i odleciał dalej. Rozdział trzynasty. Na kolejnej mieszkał biznesmen. Książę stanął przed nim, a biznesmen nawet nie zwrócił na niego uwagi. Jak się później dowiadujemy, przez czterdzieści pięć lat przerwał on pracę wyłącznie trzy razy. Raz dwadzieścia dwa lata temu, kiedy chrząszcz zaczął tutaj chrzęścić, drugi kiedy jedenaście lat temu dostał ataku reumatyzmu i teraz trzeci raz, kiedy pojawił się mały książę. Biznesmen liczy gwiazdy, są one jego własnością, ponieważ on pierwszy odkrył, że są niczyje i tak osoby je przywłaszczył. Jednak nie posiada jakiejś magicznej mocy, żeby, nie wiem, ściągać je na ziemię, lecz i tak mówi, że nimi zarządza. Tak po prostu zapisuje na kartkach papiery własnościowe i deponuje je w sejfie. Młody opowiedział mu o swojej róży i wulkanach i o tym, że on też je posiada, lecz dba o nie i pielęgnuje, więc jest dla nich użyteczny, a biznesmen jest bezużyteczny dla swoich gwiazd. Ten otworzył usta, lecz nie znalazł odpowiedzi. Mały książę poleciał dalej. Rozdział czternasty. Kolejna piąta z kolei planeta była najmniejsza ze wszystkich, które odwiedził mały książę. Stała na niej latarnia, a pod nią latarnik. Książę nie rozumiał, dlaczego na tak małej planecie, bez mieszkańców i bez domów stoi latarnia i latarnik. Jednak mimo, że ten człowiek był w oczach księcia absurdalny, to mimo wszystko czuł do niego sympatię. Uważał, że jego praca ma jakiś sens w przeciwieństwie do jego wcześniejszych gospodarzy. Mały książę zapytał, po co zgasił właśnie latarnię. Ten na to, że takie są zasady, po czym ją zapalił. Młody chciał dowiedzieć się więcej, latarnik zgasił latarnię. Książę dowiedział się, że zadaniem latarnika jest gaszenie latarni rano i zapalanie wieczorem. A fakt, że z każdym rokiem planeta przyspiesza i dzień następuje po nocy w przeciągu jednej minuty, to latarnikowi zostaje wyłącznie sekunda na odpoczynek. Mały książę poradził mu, że może przemieszczać się zgodnie z ruchem słońca, tak by zawsze był dzień i dzięki temu nie będzie musiał pracować i będzie mógł odpoczywać w marszu. Pomysł ten nie przypadł latarnikowi do gustu i dalej gasił i zapalał lampę. Książę uznał, że tym człowiekiem wszyscy wcześniejsi by pogardzili, a mu jako jedyny wydaje się śmieszny. Może dlatego, że zajmuje się wyłącznie sobą. Nawet mógłby się z nim zaprzyjaźnić, jednak planeta jest zdecydowanie za mała, chociaż kusiła go wizja tysiąca czterystu czterdziestu zachodów słońca na dobę. Rozdział piętnasty. Kolejna planeta, szósta, okazała się większa od poprzedniej, dokładnie to dziesięć razy. Znajdował się na niej starszy mężczyzna, który pisał w grubej książce. Zbierał on wyniki badań od badaczy. Notabene za takiego badacza mężczyzna wziął małego księcia. Wszystkie te badania poddawał takiej selekcji krytycznej i opisywał je w książce, dlatego że opisuje on głównie rzeczy geograficzne, a błędy badaczy kłamczuków mogą mieć katastrofalne konsekwencje. Poprosił on, żeby mały książę opisał swoją planetę. Ten powiedział o wulkanach i o róży. Badacz powiedział, że róża za bardzo go nie interesuje, bo jest to rzecz ulotna, ale wulkany są spoko. Mały książę zapytał, co to znaczy ulotna. Starzec mu wyjaśnił, że jest to coś, co wkrótce zniknie. Mały książę bardzo się zdołował. Pomyślał o róży i o tym, że zostawił ją samą sobie na pustej planecie. Mały książę zapytał się geografa, co warto jeszcze zwiedzić, na co ten odparł, że dobrą opinią cieszy się Ziemia. Mały książę odleciał, myśląc o róży. Rozdział szesnasty. Pilot powiada, że Ziemia wyglądała przepięknie. Narrator podaje nam skalę, jak bardzo różni się ona od wszystkich planet odwiedzonych przez Małego Księcia, podając w liczbach ilość poszczególnych, no nie jak to nazwać, fachów, mieszkańców poszczególnych planet, które odwiedził Mały Książę. I tak na takiej jednej ziemi znajdowało się stu jedenastu królów, w tym afrykańskich, siedem tysięcy geografów, trzysta jedenaście milionów pyszałków, dziewięćdziesiąt tysięcy biznesmenów i siedem i pół miliona pijaków i czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset jedenastu latarników. Latarnicy poruszali się, patrząc tak na ziemię z góry, jak w balecie, zaczynając rozpalać i gasić latarnie w poszczególnych miejscach świata, powtarzali ten świetlny pokaz dzień w dzień, poza dwoma latarnikami, tymi z biegunów północnego i południowego, ci pracowali wyłącznie dwa razy w roku. Rozdział siedemnasty. W tym rozdziale narrator, czyli no pilot, mówi, że historia o latarnikach była trochę podkoloryzowana. Mówi o tym, że na planecie mieszka dwa i pół miliarda ludzi. Pamiętajcie, że to są lata pięćdziesiąte ubiegłego wieku, więc wcale tak dużo ludzi nie było. I wcale nie jest tak, no, ich wielu, żeby zapalające i gasnące się latarnie były widoczne tak z góry. I gdyby można było upchać wszystkich ludzi w jednym miejscu, to zajęliby jedną wyspę na Pacyfiku. Jednak mimo wszystko w ich głowach są tak wielcy jak baobaby i zajmują równie wiele miejsca jak one. Kiedy mały książę wylądował już na ziemi, nie zastał nikogo. Przestraszył się, że pomylił planety. Jednak po chwili pojawił się wąż. Grzecznie się przywitali i wąż wyjaśnił chłopcu, że ludzie nie znajdują się na pustyni, na której się właśnie, no, oni znajdują. Mały książę mówi, że jest dziwnym zwierzątkiem ten wąż, na co ten odpowiada, że może jest mały i cienki, ale ma większą moc niż królewski palec. Książę się roześmiał. Wąż owinął mu się wokół nogi i powiedział, że potrafi wysyłać innych do ziemi, z której przyszli. A jeżeli tobie podoba się ten materiał, proszę zostaw subskrypcję, daj lajka i napisz komentarz. Czerwony kubek y, walczy z żelkiem Haribo. Rozdział osiemnasty. Mały książę wyruszył w wędrówkę przez pustynię. Spotkał kwiatka i zapytał go, którędy do ludzi. Ten mu na to, że widział karawanę ostatnio, ale nie wie, w którą stronę poszła.
Rozdział dziewiętnasty. Książę, tak podróżując pustynią, pewnego dnia wspiął się na wysoką górę. Miał nadzieję, że dojrzy z jej szczytu ludzi, jednak widział wyłącznie ostre skalne igły w oddali. Przywitał się z nimi i słyszał tylko wracające do niego echo. Zapytał się, czy może się z nimi zaprzyjaźnić, bo jest samotny. Jednak wracało tylko echo. Stwierdził, że to dziwna planeta, a ludzie są jacyś tacy nie za bardzo pomysłowi, bo zamiast odpowiadać na pytania, to powtarzają. No, na swojej planecie to przynajmniej miał różę, która to mówiła pierwsza. Rozdział dwudziesty. Mały książę, podróżując przez piaski, skały i śniegi, znalazł drogę, a droga, jak wiadomo, prowadzi zawsze do ludzi. Mały książę trafił na polanę pełną kwiatów, ale to nie były byle jakie kwiaty, a piękne, kwitnące róże. Poczuł się smutny, bo jego róża zapewniała go, że jest jedyna na świecie, a w tym momencie otaczały go pięć tysięcy takich samych róż. Pomyślał wtedy, że ma tylko zwykły kwiat i trzy wulkany sięgające mu do kolan, w tym jeden wygasły. Trochę mało jak na księcia. Rozpłakał się i położył na ziemi. Rozdział dwudziesty pierwszy. W tym momencie do małego księcia podszedł lis. Mały książę chciał się z nim pobawić, bo był smutny. Jednak lis powiedział, że nie może, bo nie jest oswojony. Książę powiedział mu, że szuka ludzi. Lis na to, że ludzie mają strzelby i trzeba na nich uważać, a jedyne co jest w nich ciekawe to kury. Lis poprosił, żeby książę go oswoił. Proces ten był czasochłonny, bo polegał na coraz to bliższym siadaniu koło zwierzęcia. Bez rozmawiania, bo rozmowa jest źródłem sporów. Mały książę codziennie przychodził o tym samym czasie, żeby zwierzę mogło go wyczekiwać już wcześniej, aż w końcu udało mu się oswoić lisa. Musiał się jednak pożegnać z lisem. Ten powiedział, że będzie płakać za przyjacielem. Mały książę nie chciał robić mu krzywdy, ten na to, że sam się na to zgodził i powiedział, że na koniec przekaże mu ważną tajemnicę. Lecz na początku kazał mu jeszcze raz pójść popatrzeć na różę, bo teraz zrozumie, czemu jego kwiat jest tak wyjątkowy. Książę to uczynił i zrozumiał, że te róże, mimo tego, że są takie same, to tylko swojej poświęcił tyle czasu i uczynił ją swoją różą. Tak samo jak lisa uczynił swoim przyjacielem właśnie przez ten czas, zaangażowanie i uczucia. Wrócił do niego, a ten przekazał mu sekret, który brzmi następująco. Dobrze widzi się wtedy, gdy patrzy się sercem, ponieważ to, co najważniejsze, jest dla oczu niewidoczne. Pożegnali się. Rozdział dwudziesty drugi. Mały książę spotkał zwrotniczego, którego zadaniem, jak się dowiedział, było wysyłanie pociągów wypełnionych podróżnymi w różne strony świata. Młody chciał wiedzieć, gdzie ludziom tak się śpieszy. Zwrotniczy powiedział, że ludziom nigdy nie podoba się tam, gdzie są, ale jak już jadą tam, gdzie chcą, to są znudzeni. I tylko jedynie dzieci z zachwytem podziwiają świat. I tylko one wiedzą, czego szukają, skwitował mały książę. Rozdział dwudziesty trzeci.
Kolejnym człowiekiem, którego spotkał mały książę, był sprzedawca, sprzedający tabletki, które sprawiały, że nie chciało się pić. Wystarczyło zażyć taką jedną na tydzień i przez cały czas nie czuło się pragnienia. Pozwalało to zaoszczędzić pięćdziesiąt trzy minuty tygodniowo. Książę powiedział, że gdyby miał ten czas, to wybrałby się wolnym krokiem do studni. Rozdział dwudziesty czwarty. Był już ósmy dzień awarii. Pilotowi kończyła się woda. Oboje wyruszyli w poszukiwaniu studni. Szli cały dzień. Nocą pilot poczuł się źle. To była gorączka spowodowana odwodnieniem. Już gdy pustynię spowił mrok, pilot zapytał się księcia, czy ten też odczuwa pragnienie. Książę powiedział, że woda może być też dobra dla serca. Mówił też, że pustynia jest piękna, bo gdzieś skrywa się ta studnia. Pilot przyznał mu rację, mówiąc, że piękne jest to, co jest niewidoczne. Książę zasnął, a pilot, biorąc go na ręce, maszerował dalej. Rozdział dwudziesty piąty. Znaleźli studnię. Mały książę poprosił, żeby mógł napić się pierwszy. Wtedy pilot zrozumiał, dlaczego chłopiec tak bardzo chciał to zrobić. Nie chodziło tu o pragnienie, lecz o ten cały wysiłek włożony w zdobycie tej wody. Porównuję to do lampek na choince, które nadają prezentom blasku. Pilot ugasił pragnienie, a książę poprosił, by ten narysował obiecany kaganiec dla baranka. Pilot zrobił to, a książę wyznał mu, że jutro minie rok od przylotu na ziemię i akurat znajdują się niedaleko tego miejsca. Powiedział mu, żeby teraz pilot wrócił, zajął się swoim samolotem, a on tutaj pobędzie i jutro przyjdzie, co nie? I, i będzie git. No, rozdział dwudziesty szósty. Następnego dnia pilot już przyszedł do małego księcia. Mały książę siedział na znajdującym się niedaleko studni murku i z kimś rozmawiał. I tak pilot do niego idzie i początkowo nie widział rozmówcy księcia, lecz później ujrzał węża. Wyciągnął rewolwer i biegł, by ratować chłopca. Jednak wąż chyba go zauważył albo usłyszał, bo skrył się pomiędzy kamieniami. Z rozmowy dowiadujemy się, że pilotowi udało się naprawić samolot i będzie mógł odlecieć, natomiast mały książę dzisiejszej nocy również wróci na swoją planetę. Jednak będzie to trudniejsze. Umówił się z wężem, że ten go dziś w nocy ugryzie i tym sprawi, że mały książę wróci na swoją planetę. Pilot poczuł smutek, już nigdy nie usłyszy śmiechu swojego przyjaciela, który pokochał. Książę poprosił, żeby pilot nie przychodził tej nocy. On jednak nie chciał zostawić przyjaciela samego. Nocą mały książę wyruszył niepostrzeżenie na miejsce spotkania z wężem. Pilot pobiegł za nim. Gdy go dogonił, chłopiec złapał go za rękę i powiedział, że źle postąpił, bo będzie mu przykro. Jednak musi wiedzieć, że ciało jest za ciężkie, żeby wróciło razem z nim do gwiazd i zostanie to tylko powłoka, a on będzie mógł wrócić do swojej ukochanej róży. Książę się rozpłakał, usiadł na ziemi i powiedział, że jest odpowiedzialny za różę, która jest słaba i teraz jest sama. Książę wstał. Pilot już nie mógł, nogi mu odmówiły posłuszeństwa. Takie emocje go ściskały. Książę poszedł do przodu, a po chwili bezszelestnie upadł na ziemię. Rozdział dwudziesty siódmy. Pilot wrócił do swojego domu. Minęło już sześć lat od tych wydarzeń i do tej pory nikomu nie opowiedział tej historii. Rankiem nie znalazł ciała chłopca, więc ten pewnie już wrócił na swoją planetę i jest ze swoją różą. Jednak przypominał sobie, że nie dorysował zapięcia do kagańca barankowi, więc jeżeli mały książę pewnej nocy nie nałoży klosza na swoją różę, to baranek zapewne ją zje.
A dla niego, jako przyjaciela Małego Księcia i osoby, na której bardzo mu zależało, nie chciał, żeby to się kiedykolwiek wydarzyło. Bardzo go to trapiło. Koniec.